Cześć, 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 witam was wszystkich, tutaj Frodo, witajcie w kolejnym odcinku z Asasyna, jedyneczki. Tutaj ostatnio zakończyłem, słuchajcie, i zmierzamy do Al-Mualina, to jest nasz jedyny wróg. Nie mogę się cofnąć, nie mogę nic już więcej zrobić. Nie wiem, ile jeszcze do końca, więc może być tak, że to będzie jakiś króciutki odcinek, albo nie wiem, czy czasem nie dokoptuję do poprzedniego. <laughs> Zobaczę, no bo wiecie, jak to jest, jak się gra na ślepo. No nie wiadomo, nie? W każdym bądź razie wiemy, kto za tym wszystkim stoi. Nasz mistrz, nic więcej. Ciekawe. Tutaj nic nie zrobię już, nie? Nie. Dobra, idziemy, słuchajcie, idziemy. Aha, no to może być jakaś taka, słuchajcie, walka. I ja nie wiem, czy ja dam radę. Ci ludzie jacyś tacy dziwni. Słuchają go.
There are so many innocents. I must be careful not to harm them.
Gdzie ty jesteś? Wszystko przez ciebie. Jakaś będzie walka, kurde. Ja nie wiem, czy ja sobie dam radę. Czy na tym dziedzińcu? Oczywiście, że tak. Wow. Na razie nie mogę biec. Mogę tylko pomalutku sobie tutaj pójść.
No! What's happening?
Wow. A, on ma ten artefakt.
So, the student returns.
I've never been one to run.
Never been one to listen either.
I still live because of it.
What will I do with you?
Let me go.
Oh, Altair, I hear the hatred in your voice. Feel its heat. Let you go? That would be unwise.
Why are you doing this?
I found proof
Proof of what?
that nothing is true and everything is permitted. Come, destroy the betrayer.
O nie.
Send him from this world.
To są ci wszyscy, których zabiliśmy. Chyba żartujecie, że ja będę musiał z nimi tutaj walczyć. O matko, nie dam rady z nimi wszystkimi.
Dobra, jeden padł. Nie, nie dam rady, słuchajcie. Na początek nie dam rady. To na pewno. No. No ale dobra, to przynajmniej dobrze wiem, że ten cały odcinek można jeszcze raz tutaj na nowo. Nie muszę dokoptować do poprzedniego.
When you are slow,
Przyda się cały jeden odcinek na walkę. Nie wiem, jak mam kontrataki robić, słuchajcie. Jeszcze się nie nauczyłem. No, cały czas mnie tutaj... O, jeszcze takie coś robią. Nie wiem, czy to się też da. Jakoś ta? Na pewno, nie? Oni się zamieniają w zwykłych... No, widzicie? Skubaniec potrafi tak zrobić, a ja tak nie potrafię. Dobra, jak mną rzucają, to nie szkodzi nic. Dobra, zabijcie się najlepiej. O, ale mnie złoił. O Jezu. Dobra, nie dam rady. To na pewno. To jeszcze spróbuję raz. I wtedy, no jeszcze raz teraz spróbuję. To będzie trzeci raz. I wtedy pokażę wam ten moment w końcu, który mi się udało, bo to będzie za długo.
take your time. When moving slowly.
<laughs> A pewnie będzie z prób 70. Dobra, to mi się jakoś udało, ale nie wiem, jak ja to robię. No, jakoś mi tam idzie. Słuchajcie, może ta trzecia próba nie będzie taka zła. No, chociaż... <laughs> Jeszcze ich jest za dużo, żeby cokolwiek powiedzieć. Kurde. Dobrze idzie, nie?
Chcę sobie trochę życia, wiecie, wziąć. Kurde, no. Zebrać trochę życia. Dobra, niech mnie popychają. Mi przynajmniej życie trochę. Co za cholera, no. No i co? I teraz on?
Face me! Or are you afraid?
I have stood before 1,000 men, all of them superior to you, and all of them dead, by my hand. I am not afraid.
Prove it.
What could I possibly fear? Look at the power I command.
No nie, 50 zaraz będzie. Szlag by trafił, nie przejdę tego. Znowu do 3 razy sztuka, słuchajcie. <laughs> O matko, czemu mi to robicie? O. <laughs> Boże, ale mnie łoją. Nie mam szans, słuchajcie. Najgorzej mnie tak obtoczyli, że nie wiem, jak ja mam się stąd wydostać. Dobra, to tutaj będzie chyba też do 3 razy sztuka. Może coś z tego... Mam nadzieję, że nie od początku, tylko od razu od Al-Mualina zaczynamy, tak?
Damn your soul! Have you any final words?
You lied to me. Called Robert's goal foul when all along it was yours as well.
I've never been much good at sharing.
You won't succeed. Others will find the strength to stand against you.
And this is why so long as men maintain free will, there can be no peace.
I killed the last man who spoke as such.
Bold words, boy. But just words.
Then let me go. I'll put words into action.
<laughs>
Tell me, Master, why did you not make me like the other assassins? Why allow me to retain my mind?
Who you are and what you do are twined too tight together. To rob you of one would have deprived me of the other. And those Templars had to die. <sighs> But the truth is, I did try. In my study, when I showed you the treasure. But you are not like the others. You saw through the illusion.
Illusion?
<laughs> That's all it's ever done. This Templar treasure, this piece of Eden, this word of God. Do you understand now? The Red Sea was never parted. Water never turned to wine. It was not the machinations of Iris that spawned the Trojan War, but this! Illusions! All of them!
What you plan is no less an illusion. To force men to follow you against their will.
Is it any less real than the phantoms the Saracens and Crusaders follow now? Those craven gods who retreat from this world that men might slaughter one another in their names? They live amongst an illusion already. I'm simply giving them another, one that demands less blood.
Least they choose these phantoms.
Or do they? Aside from the occasional convert or heretic?
It isn't right.
Ah, and now logic has left you. In its place you embrace emotion. I am disappointed.
What's to be done then?
You will not follow me, and I cannot compel you.
And you refuse to give up this evil scheme.
It seems then we are at an impasse.
No, we are at an end.
I will miss you, Altair. You were my very best student.
No i ciekawe, jak to będzie, słuchajcie. O matko. Ach, to chyba nie będzie takie łatwe. No, to też spróbujemy kilka razy. No, on się potrafi obronić, nie? My nie. <laughs> Aż. Kurde, potrafi się obronić, skubaniec. No! Dawaj to.
Impossible.
Jak to?
The student does not defeat the teacher.
A.
الشيء واقع مطلق بل كل ممكن.
O.
So it seems. You have won then. Go and claim your prize.
You held fire in your hand, old man. It should have been destroyed.
Destroy the only thing capable of ending the Crusades and creating true peace? Never.
Then I will.
We'll see about that.
Oh, Jesus.
I applied my heart to know wisdom, and to know madness and folly.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, słuchajcie, bo nie wiem, co tam jeszcze będzie u naszego Desmonda, nie?
I perceive that this also was the case with the wind, for in much wisdom is much grief. And he that increaseth knowledge increaseth sorrow.
Bo im o to chodziło.
Destroy it! Destroy it as you said you would.
I can't.
Yes, you can, Altair. But you won't.
I co teraz? Mam to zniszczyć? Rozumiem, że to pokazane jest w jakichś różnych innych punktach, tak? Czekajcie, bo nie wiem za bardzo...
We've got it.
O, jest Malik. Tylko co ja mam tu zrobić? Aha, nic, po prostu. Jakby było jeszcze takie inne artefakty w innych miejscach na ziemi. Stąd te asasyny wszystkie. No właśnie tu jestem ciekawy, co będzie.
The hell was that?
Well?
We've got the map.
How many?
At least half a dozen.
Mapa, tak.
We don't need them all.
We should assume some amount of decay. I can't imagine they'll all still be functioning. At least two appear to reside on land masses that no longer exist.
We'll dispatch teams to each site and determine viability. We only need one, after all.
What about the rest?
Collect them. Let's not leave anything to chance.
Mhm.
Last thing we need is some damn survivor making trouble for us in the new world.
Porozrzucane po całym świecie artefakty.
And the assassin?
We have what we need.
O.
Kill him.
<gasps>
Wait.
You know how these things work. I doubt we'll be able to walk right in.
What's your point?
We might need him. His memories. I'd recommend we hold him until we have confirmation that there aren't any surprises waiting for us at the sites.
This is a waste of time.
You said it yourself. We shouldn't leave anything to chance.
Very well. Ensure we have no further need of him, then kill him.
Fine.
No jeszcze tutaj.
Stop undermining my authority!
I just saved your ass.
Let's go. We've got a lot of work to do. Don't get too comfortable, Mr. Miles. We'll be back for you soon enough.
Uratowała go, nie? Już chcieli go zabić. Szlag by was trafił.
The hell is that?
Pokazują mi się jakieś znaki. Zrobiłem sobie pauzę na chwileczkę. I co, ja mam iść za nimi? No niekoniecznie, pewnie jeszcze muszę się położyć, tak? Dobra. A jeszcze mnie tu ciekawi, co oni chcą z nim zrobić. Poznaliśmy, czyli wszystko po to było tutaj potrzebne, żeby tą mapę im pokazać, gdzie są kolejne artefakty. Tak mi się wydaje. Więc tutaj nie mogę wyjść, gdzieś się... Nie, tu się nie da nic. Po prostu muszę przekimać, tak? Zobaczymy, co będzie na drugi dzień. Chociaż patrzcie, nie, nie, nie. Może ja muszę się po prostu stąd jakoś wydostać. Kurde, czekajcie. Biec nie mogę. A może wejdę znowu do tego? Poczekajcie. Nie. A tu pogrzebać coś w komputerze? Też nie. Co ja mam zrobić? No powiem wam, że ta walka poprzednia... No, troszkę się pomęczyłem. <laughs> Tam wam zrobiłem cięcie, więc nie pokazywałem wam tych moich porażek. A było ich dość sporo. <laughs> Może tu? Albo w ogóle trzeba... Poczekajcie, poczekajcie. O co? O co tu chodzi w tym? O to. Co to jest? Może to mnie gdzieś doprowadzi. Poczekajcie, bo to może trzeba iść tymi śladami tam. Tu? Co to jest?
A to? Kurde, dziwne powiem, bo nie mogę nic z tym zrobić. Nawet te symbole mi też nic nie mówią. Chodźcie jeszcze zobaczymy tu, chociaż byłem tu już, ale... Ale dziwne. Na pewno coś z tymi znakami na podłodze. Tu nie ma nic. To chodźcie, tu jeszcze sprawdzimy. Tu jakieś... No nie mogę wyjść. Nie wiem, co mam zrobić. A coś w naszym pokoju też jest? Aha, tu.
Oh my God. It looks like... Is that blood?
No właśnie, czy to krew?
What the hell were they keeping here before me? And what happened to him?
Może kogoś tutaj trzymać. To są jakieś chińskie?
What does it mean, I wonder?
Mhm. Może kogoś tutaj trzymali też i robili na nim takie badania jak na Desmondzie. O kurde, i to się wszystko dowiemy w następnym odcinku, następnej części, którą już po prostu nie mogę się doczekać. Oczywiście drugą część zagramy jak najbardziej. Bardzo mi się, słuchajcie, to podobało. Nie wiem, czy będę mieć jakieś prawa autorskie, ale to nieważne. Świetna część. Mnie się podobało. Mogłoby być w sumie więcej tych takich zadań pobocznych, bo to w pewnym momencie było już monotonne i takie mogłoby się wydawać nudne dla kogoś. Znaczy ja się tam świetnie bawiłem. Tak samo te chorągiewki. No i nie zebrałem wszystkich. Sami widzieliście tam po 97, po 3 mi pobrakowało. Nie wiem, czy będę mógł... No nie mogę tego teraz przewinąć, więc może poczekajcie. Zaraz się pojawię już w menu. Skończyły się literki. <clears throat> Jestem, słuchajcie, tutaj znowu. To są jakieś chińskie. I po co tutaj? No bo to takie, wiecie, takie zakończenie. Cholera wie, co dalej. Mogę podejść w ogóle do tych napisów? Nie, nic nie mogę z nimi zrobić. Wiecie, zakończyli i teraz nie wiemy, co dalej. Kogo tutaj jeszcze trzymali i robili na nim właśnie takie testy? Mogę się tu wrócić.
I to chyba chodzi o to, że mogę się po prostu zwyczajnie wrócić. Tak, i słuchajcie, dokończyć to, co tutaj na przykład mi się nie udało. Czyli te chorągiewki, na przykład, tak, stragan. Tylko że, o, tutaj na przykład te chorągiewki. Ja wam mogę to pokazać, jak to wyszło. Zresztą chyba wam pokazywałem. Tutaj się udało. To też się udało. Natomiast tutaj, no nie? 31, czyli takie dwie gdzieś. Tutaj takie też 3. No tu jedną gdzieś, no nie mogę, nie wiem gdzie. Tutaj widzicie, macie 4, 3, tutaj też 3 w Jeruzalem. Także tak to jeśli chodzi o chorągiewki, natomiast wszystkie te zadania tam mi się udało, ewentualnie te stragany. Pamiętam, że nie wiedziałem, co mam wtedy zrobić, że trzeba kogoś rzucić na stragan, to wtedy można było jakby to back zaliczyć. To nie wiem, to chyba było właśnie, to chyba to będzie to, tak mi się wydaje, bo ja tego nie robiłem. Tutaj na przykład nie wiem, o co chodzi. Czemu takie mam niezaliczone. W każdym bądź razie jest możliwość, słuchajcie, powrotu i jakby zaczęcia wszystkiego od początku. Ja pewnie zrobię sobie to poza nagraniem, bo chciałbym przejść tak na 100% grę. Mi bardzo się podobała. Momentami mogła być nudna dla kogoś, no ale ja tam się świetnie bawiłem. To jest pierwsza część. Myślę, że następne będą coraz lepsze i chciałbym sobie zagrać, bo to jest takie trochę urwanie i myślę, że dalsze losy Desmonda? Nie wiem. Poznamy w następnej części. Zobaczymy, chociaż z tego co wiem, każda z tych części gdzieś odbywa się gdzie indziej, w jakiejś innej epoce. Nie wiem w ogóle, nie wiem. W każdym bądź razie dziękuję wam, że byliście ze mną w tej serii i cóż, do drugiej części, nie? Trzymajcie się, cześć.